Maciej Kurzajewski, dobry wieczór, zapraszam na serwis sportowy. Aleksandra Klejnowska i Dominika Misterska, wicemistrzyniami Europy w podnoszeniu ciężarów. Trzecie miejsce na pomoście w Sofii wywalczyła Marietta Gottfried.
Aleksandra Klejnowska uzyskała w dwuboju dwieście dziesięć kilogramów. W porwaniu była trzecia, drugie miejsce zajmowała Marietta Gottfried, która ostatecznie zdobyła brązowy medal. Kategorię pięćdziesiąt osiem kilogramów wygrała Rosjanka Marina Szajnowa. W wadze do sześćdziesięciu trzech kilogramów Dominika Misterska przegrała tylko z Rosjanką Swietłaną Szimkową.
W trzecim meczu Mistrzostw Świata Dywizji Pierwszej nasi hokeiści przegrali z Norwegią dwa do trzech. Z Debreczyna Jacek Banasikowski.
Po dwóch tercjach wyrównanej gry był remis jeden jeden i nic nie zapowiadało smutnego końca. Niestety w czterdziestej pierwszej i czterdziestej piątej minucie Norwegowie wykorzystali dekoncentrację naszych zawodników i bramkarza, strzelając dwie bramki. W polskim zespole dwukrotnie na listę strzelców wpisał się Jacek Płachta. Po porażce z Norwegią szanse na awans do grupy A zmalały niemal do zera.
Marta Domachowska i Karolina Kosińska zagrają w turnieju głównym tenisowego J N S Cup. Pierwsze mecze już za trzy dni.
W sobotę na Warszawiance rozpoczną się eliminacje. Wystąpią w nich cztery Polki: Kiszczyńska, Leśniak, Bruzda i Radwańska. To miasteczko tenisistek, tu powstanie bufet, a tu zawodniczki będą odpoczywały i czekały na mecze. My z niecierpliwością czekamy na przyjazd gwiazd J N S Cup. Pierwsze w Warszawie pojawią się Belgijki Henin-Hardenne i Clijsters.
W Sport Telegramie w dwójce wyniki meczów zaległej kolejki rozgrywek piłkarskiej Ekstraklasy. Teraz to wszystko. Życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.